Co to za zakupy jeszcze?
Wiesz co, kolacja. Zgłodniałam po całym dniu przygód. No i sobie zamówiłam makaronik.
Jak w ogóle nastrój?
Zmęczona jestem, ale było super. Teraz tylko do pokoju i odpoczynek. No co ty tu robisz?
No nie ma z tobą kontaktu, ty wyjeżdżasz na dwa dni, nie ma, ja się martwię, co się dzieje?
No ale wiem, gdzie jestem, wiesz co?
Mała pyta, gdzie ty jesteś, tak? Yy, i ty nie wiadomo, o co chodzi.
No to właśnie, to jeszcze ty zostawiłeś dziecko, które się pytało mnie, to trzeba było małej powiedzieć.
No nie zostawiłem dziecko, tylko jest u, u mojej mamy, tak?
Ty, ja nie odebrałam dwóch telefonów, to ty wsiadasz i przyjeżdżasz do Warszawy.
Jakich dwóch telefonów? Ja do ciebie dzwoniłem, człowieku, z trzydzieści razy. Ale z tobą nie ma, człowieku, w ogóle kontaktu, rozumiesz? Chyba po to są telefony, żeby kontaktować się.
No ale to muszę cały czas na telefonie wisieć?
Nie cały czas, tylko wystarczy dać znać, wszystko u mnie jest okej, jadę do hotelu.
No to mam co pięć minut się meldować, to już też bez przesady.
Nie co pięć minut, wystarczy co dwie godziny.
No ale co to w ogóle, ja jestem dziecko, że muszę się meldować co dwie godziny?
No ale pomyśl, że po prostu ja się zamartwiam w domu.
Nie mogę się sama wybrać nawet na targi.
Ale możesz się wybrać na koniec świata, tylko żeby był z tobą kontakt, tak?
No widzę właśnie. No to jest kontakt, nie muszę co dwie godziny do ciebie pisać.
No jest taki kontakt, że masz wyłączony telefon i nie wiadomo, co jest z tobą.
Nie mam wyłączonego telefonu, tylko mam w kieszeni.
No ja wiem, nie miałeś się jak zadzwonić, nie miałeś jak się odezwać.
No nie miałam, bo tam dużo wystawców było i nie miałam. Weź się stuknij w głowę.
Sama się stuknij, ty, ktoś jeździ, zamartwia się i ty masz jeszcze pretensje.
No mam, no bo to w ogóle jak to wygląda, tutaj, że ty pod hotelem stoisz w Warszawie. Przecież widzisz, że się nic nie dzieje. Ty poszłam po kolację i idę do pokoju spać. To, a ty szopki robisz. Na koniec dnia jeszcze musiałam się wkurzyć.
Ona też to robi gdzieś tam po części dla nas, no ale to nas summa summarum oddala od siebie. Fajnie robić karierę, fajnie robić hajs, no ale przede wszystkim fajnie jest też wrócić do domu, gdzie jest na przykład dziecko, gdzie jest partner, gdzie jest po prostu rodzina takiej. Ona do tego też powinna dojrzeć, a nie jak klapki na oczach, ła, kosmetologia będę miała, super pury, super wszystko, super się ubierze. No i co? I będzie kiedyś taki moment, że wróci do pustego domu.